Jeśli szukasz miejsca, gdzie codzienność łączy się z komfortem i własną zieloną przestrzenią, zatrzymaj się na chwilę. Przedstawiam trzypokojowe mieszkanie w Strumieniu o powierzchni 60 m2, jasne, zadbane, gotowe do wprowadzenia. Salon z wyjściem na balkon to idealne miejsce na poranną kawę, a dwie ustawne sypialnie zapewnią wygodę całej rodzinie. Oddzielna kuchnia pozwoli na swobodne przygotowywanie posiłków, a osobna łazienka i toaleta to wygoda na co dzień. Ale największy atut tej nieruchomości znajduje się zaledwie 80 metrów dalej. Jest to własna działka rekreacyjna o powierzchni aż 335 metrów kwadratowych. Znajdziesz tu blaszany garaż, wykostkowany podjazd, wiatę z murowanym grillem oraz dużo zielonej przestrzeni na własne pomysły. Lokalizacja? Wszystko w zasięgu ręki. Szkoła, sklepy, boisko sportowe, rynek miasta czy otwarty basen. Dojazd do DK81 Wiślanki zajmuje tylko 2 minuty. To mieszkanie to idealna propozycja dla tych, którzy cenią wygodę życia w bloku, ale marzą o własnym ogrodzie. Nie pozwól, żeby ta okazja ci uciekła. Wojciech Bałdys.